Vildan postanowiła zabrać i ukryć Elif przed Tarikiem. W siedemset dwudziestym ósmym odcinku Elif Vildan Sema nie będzie chciała jej przyjąć, Vildan spróbuje więc dać Elif pod opiekę Jülide.
Sprawdź, co się wydarzy w siedemset dwudziestym ósmym odcinku Elif. Vildan (Özge Yıldırım) ukryła Elif (Isabella Damla Güvenilir) przed Tarikiem (Murat Prosçiler), a teraz chce się na nim zemścić, dlatego postanowiła zabrać ją daleko od rezydencji.
W firmie Rana (Yıldız Asyalı) wzięła Kerema (Nevzat Can) za niedoświadczonego, nowego pracownika i wydawała mu służbowe polecenia.
W siedemset dwudziestym ósmym odcinku Elif Sema nie zgadza się udzielić Vildan pomocy i przyjąć dziecka.
Kobieta postanawia zostawić Elif u Jülide (Melis Koç). Vildan i Elif, szukając właściwego domu, mijają Inci (Deniz Irem Morkoç) i Tülay (Derya Şen).
Żona Veysela (Hasan Ballıktaş) ich nie zauważa. Jülide nie może zostawić sklepu bez nadzoru i z tego powodu spóźnia się na spotkanie z Vildan.
Mąż nakłania Semę do przyjęcia propozycji Vildan. Rana dowiaduje się, że potraktowała właściciela firmy jak stażystę.
Postanawia przypodobać się Keremowi. Vildan zostawia Elif u Semy. Mieszkańcy rezydencji są zaniepokojeni nieobecnością dziewczynki.
Elif odcinek siedemset dwudziesty ósmy w czwartek, czternastego maja dwa tysiące dwudziestego roku o godzina czternasta w T V P jeden. Sprawdź program T V.